No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane skorpiony. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego szóstego grudnia do pierwszego stycznia już dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, dlatego bardzo proszę, szczególnie moich nowych widzów, o zapoznanie się z tymi informacjami. No i kochani, łapeczki w górę, komentarze jak najbardziej mile widziane. Jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz. Nie, już powiedziałam o komentarzach, co ja gadam. <laughs> Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zasubskrybujcie kanał, o ile oczywiście Wam się tu podoba. Dobra, skorpionki, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Mhm, mamy to. I jeszcze karta opiekuńcza. Granice nam się odwróciły, więc biorę granice. Granice. Ustalaj granice. Oszczędzaj swój cenny czas i energię. Tak jest. Dobra, kochani, talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Uch, paź buław, gorąco. No, moje skorpionki są gotowe do akcji. Są gotowe, żeby sięgnąć po swój wewnętrzny ogień, po pasję, po namiętność, kochani. Może w tym tygodniu rozbudzi się Was taki ogień do działania, do próbowania nowych rzeczy, do mm, eksplorowania nowych przygód, tak? Nowych jakichś wyzwań. E, Paź buław to jest zawsze coś nowego, ciekawego. Dla mnie to jest takie ahoj przygodo, lecimy do przodu i zobaczymy, dokąd nas to poniesie. E, Dla części z Was taka pasja, namiętność może się przebudzić w związkach, w relacjach. Dla części z Was może pojawić się ktoś nowy, kto rozbudzi w Was taki płomień ciekawości i namiętności. Ale ogólnie jest to chęć eksplorowania właśnie nowych dróg, próbowania nowych rzeczy, ryzykowania w różnych tam sytuacjach. Więc, kochani, wygląda na to, że naprawdę rozbudzi się Was taka iskra do działania. Okej, co dalej? Co miłego w takim razie się może wydarzyć? Ósemka mieczy. Kochani, wyjdziecie z jakiegoś martwego punktu, uwolnicie się z jakiegoś więzienia mentalnego. E, Ósemka mieczy może świadczyć o tym, że były ostatnio jakieś problemy, jakaś trudność, utknęliście właśnie w martwym punkcie, obracaliście się w kółko i w kółko i nie mogliście znaleźć rozwiązania na jakąś kwestię, nie wiedzieliście, co myśleć o danej sytuacji, co zrobić w danej sytuacji. To w końcu ulega zmianie, tak? W końcu dostaniecie olśnienia, oświecenie, może ktoś Wam pomoże, ale wychodzicie właśnie z tej martwej sytuacji. Zobaczmy, o co chodzi z tą ósemką mieczy.
Mhm, wisielec. Piątka mieczy. Mhm. I król pentakli. Okej. Wiecie co, dla części z Was może chodzić o sprawy finansowe. Dla części z Was może chodzić o sprawy finansowe. Um... I wiecie co, wydaje mi się, że chodzi o jakąś taką trudną sprawę, może o jakąś kłótnię z kimś, może ktoś powoduje właśnie jakieś kłótnie, napięcia w pracy, coś takiego. Wiecie co, kochani, dla mnie jest to typowo energia odpuść. Odpuść, odpuszczam. W ogóle nie będę się w to dalej angażować. I to jest coś takiego. Dla części z Was możecie mieć napięcie z jakąś osobą z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec. Może chodzić właśnie o sprawy firmowe, materialne, może chodzić o Waszego stałego partnera, partnerkę, może chodzić o kogokolwiek, przyjaciela, znajomego i tak dalej. I czuję, że z tą osobą są jakieś napięcia, może ta osoba kopie pod Wami dołki, albo powoduje właśnie jakąś taką trudną relację, może wiecie, kłóci się, szuka dziury w całym, wiecie, są różne takie osoby. I wygląda na to, że w tym tygodniu e, może za wszelką cenę próbowaliście, nie wiem, dotrzeć do tej osoby, wyjaśnić jej coś, próbowaliście za każdym razem, wiecie, em, gdzieś tam zawalczyć o tą relację, o tą sytuację. Ale mam wrażenie, moi drodzy, że w tym tygodniu stwierdzicie, spojrzycie w ogóle na to zupełnie z innej strony. Może spojrzycie, że ta osoba w ten sposób szuka atencji, albo że w ten sposób, e, nie wiem, próbuje ukryć jakieś swoje niedoskonałości, coś takiego, kochani. Spojrzycie w ogóle zupełnie inaczej na tą sytuację i wiecie co, ja mam wrażenie, że to będzie kwestia po prostu odpuszczenia. Jeżeli ta osoba będzie coś gadać, wy będziecie milczeć. Jeżeli ta osoba będzie coś inicjować, wy się po prostu oddalicie od tej osoby. Postawicie na zdrowe granice i nie będziecie dłużej angażować po prostu w swojej energii w, w tą sytuację, w tą osobę, w ten konflikt, w tą niewyjaśnioną sytuację. I to po prostu umrze śmiercią naturalną. Dzięki temu, że po prostu wy sami energetycznie się od tego odetniecie i nie będziecie za wszelką cenę próbowali tego, wiecie, rozwiązać, to po prostu wszystko się zakończy. Widzicie, dziesiątka kielichów i będzie powrót szczęścia, radości, miłości i tak dalej. Więc e, powiedziałabym tak, e, nie wszystkie problemy trzeba na siłę rozwiązywać, tak? Nie zawsze trzeba wykonywać jakieś ruchy. Czasami trzeba po prostu odpuścić. I wydaje mi się, że tutaj to odpuszczenie dla Was będzie najlepszym rozwiązaniem w tej sytuacji, tej sytuacji, bo wszystko, mówię, samo się um, rozwiąże. Mhm. Dobra. E, na co uważać? Mhm. Czwórka pentakli. Kochani, czwórka pentakli może świadczyć o tym, że mm, musicie wyjść z jakiejś swojej strefy komfortu odnośnie czy finansów, czy emocji. Czwórka pentakli może świadczyć, że właśnie zaoszczędziliście jakieś fajne pieniądze, odłożyliście na coś, ale niekoniecznie puszczacie te pieniądze w obieg, tylko po prostu dusicie na jakimś, nie wiem, w skarpecie, jak to się mówi i tak dalej. A może pojawić się właśnie jakaś fajna okazja, czy do inwestycji tych pieniędzy w coś, czy jakieś fajne, nie wiem, czy lokata, czy konto oszczędnościowe, tak żeby te pieniądze pracowały. Pieniądze lubią obieg, tak? Pieniądze też lubią, jak coś się dzieje. To jest energia, więc ta wymiana energii musi być. Więc mm, zamiast właśnie dusić te pieniądze w skarpecie, spróbujcie, spróbujcie je gdzieś zainwestować w taki oczywiście zdrowy, mądry sposób. Może zainwestować w jakąś nieruchomość, może zainwestować, żeby kupić coś, tak? Spróbujcie właśnie je wpuścić w obieg. Dla części z Was, kochani, ta czwórka pentakli właśnie może oznaczać, mówię, takie ograniczenie emocjonalne. Może boicie się otworzyć serce na kogoś, może boicie się wpuścić kogoś gdzieś tak, że tak powiem, do swojego życia. Lubicie tą swoją strefę komfortu i boicie się poza nią wyjść albo wpuścić kogoś właśnie do tej strefy komfortu. No to też, że tak powiem, jest mało zdrowe. Ja rozumiem, że część z Was może być, nie wiem, czy skrzywdzona po, po poprzednich relacjach, czy może być nieufna. No wy skorpiony, że tak powiem, bywacie nieufne, ale takie siedzenie w swojej skorupce całe życie, no też do niczego nie prowadzi, tak? Okej, co w miłości zobaczmy. A w miłości mamy królową buław, no czyli po raz kolejny ogień. E, kochani, możecie mieć do czynienia z kimś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, bardzo ognista tutaj to królowa, ale oczywiście możecie mieć też do czynienia z królem, w zależności kto mnie słucha. No, ognista energia, pełna pasji, pełna namiętności, tak? Osoba bardzo atrakcyjna, seksowna, taka pewna siebie, więc ktoś taki może wkroczyć w wasze życie. No albo wy możecie postrzegać właśnie tak swojego partnera, albo wasz partner was oczywiście, tak? No ale szykuje się ognisty czas, taki pełen działań, pełen właśnie namiętności. No, będzie gorąco, bym nawet powiedziała. Będzie gorąco, moje drogie skorpiony. Zobaczcie, zobaczmy tą królową buław. <laughs> Głupiec. Ja cię. Mm, umiarkowanie. No, strzelec mocno dla Was się rysuje, kochani. Ale też baran, no i eremita. Patrzcie, trzy arkana wielkie i na spodzie gwiazda. No hello, dzień dobry. No, moje drogie, może faktycznie warto wyjść ze swojej jaskini i otworzyć serduszko na kogoś bardzo atrakcyjnego, kto może wkroczyć w wasze życie w tym tygodniu, moje drogie skorpiony. Powiem Wam tak. Czekajcie, zobaczę jeszcze tylko, co jest. <laughs> Okej. Okej. Okay. Dobra, moje drogie skorpiony, już Wam mówię. E, faktycznie dla moich singli może wkroczyć ktoś nowy w tym tygodniu. Ktoś trochę skryty, tajemniczy, ale jednocześnie jak zamienicie słowo z tą osobą, poczujecie, jakbyście się znali całe życie. E, mam wrażenie, że spotkacie się za pomocą jakiegoś takiego zrządzenia losu. To będzie takie po prostu takie, takie coś magiczne. To będzie po prostu taka magia. Może wasza intuicja was poprowadzić właśnie w jakimś tam kierunku konkretnym, gdzie w ogóle nie chodzicie. No i spotkacie tą osobę i bum, zaiskrzy, wiecie o co chodzi. Także to będzie takie no zrządzenie losu, zrządzenie losu, kochani. E, I powiem Wam tak, e, dla części z Was tutaj widzę trochę dwa scenariusze, więc też musicie e, obrać to dla siebie.
E, oczywiście gwiazdka nam się pojawiła, więc jest to spełnienie Waszych nadziei, spełnienie Waszych marzeń. Kochani, możecie poznać się też pod jakimś rozgwieżdżonym niebem, czyli wieczorową porą, tym bardziej, że mamy tutaj księżyc. No właśnie, ale mamy księżyc i gwiazdy, męska i żeńska energia. Widzicie, jak będziecie pięknie kompatybilni ze sobą? Naprawdę, niesamowita energia. No z tą królową buław wcale bym się nie dziwiła, nie zdziwiła, gdybyście wieczór zakończyli, że tak powiem, um, no, wiecie jak. <laughs> No, ale mamy właśnie tą dwójkę pentakli, więc bardzo fajna, zrównoważona relacja. Ale ten księżyc na końcu może mówić, że ta osoba może być tajemnicza i może nie do końca, może nie do końca będziecie mogli rozgryźć ją. I tu widzę właśnie dwa aspekty. Pierwszy aspekt jest trochę mniej korzystny, bo ta osoba może ukrywać, że jest w trakcie rozwodu, tak? Że coś zmienia w swoim życiu. Nie, że jest po rozwodzie, tylko że jest w trakcie rozwodu. I bo to ewidentnie się jeszcze dzieje. Ta osoba jest na dobrej drodze do odzyskania wolności, ale dla części z Was może jeszcze nie być do końca wolna i może to przed Wami ukryć na samym początku. Ale dla części z Was może to być też taka sytuacja, że ta osoba właśnie jest takim singlem, trochę odizolowanym od innych, trochę, wiecie, pełnym właśnie tej pasji, namiętności, takim sexy i możecie stwierdzić, kurde, ta osoba na pewno będzie chciała tylko jednego, tylko zabawy i tak dalej i nic więcej. A ta osoba ma ukryte wnętrze swoje takie bardzo ciepłe, bardzo rodzinne, bardzo kochające. Ta osoba może mieć jakieś dzieci z poprzedniego związku, z poprzedniego małżeństwa, ale ta osoba pragnie rodziny, pragnie stabilizacji, więc też nie osądzajcie, że tak powiem, po wyglądzie albo po jakichś takich pierwszych mm, kontaktach, że tak powiem, z tą osobą, bo mówię, ta osóbka, która się pojawi w tym tygodniu, może być waszym spełnieniem marzeń, tylko wszystko też zależy, że tak powiem, od was, czy ją dopuścicie do siebie i czy dacie temu szansę, czy też nie. Ale no, można powiedzieć, że z tym umiarkowaniem, no i też pustelnikiem po części, no było wam pisane wam się spotkać, tak? Było wam pisane się spotkać, to jest zupełnie ktoś nowy, kto wkracza w wasze życie i tak jak mówię, może być spełnieniem waszych nadziei. Dla osób, które są w stałych związkach, ja widzę, że u Was też rozpocznie się całkowicie nowy rozdział, nowy etap. Jeżeli ostatnio trochę się poróżniliście albo byliście trochę, wiecie, każdy w swoim świecie, może gdzieś tam każdy zajęty pracą albo jakimiś swoimi obowiązkami, to w końcu nadejdzie taki moment, gdzie będziecie mogli wspólnie spędzić czas. Znowu zacząć, wiecie, kolaborować ze sobą, tak, współpracować ze sobą. Znowu będziecie mogli skupić się na pasji, na namiętności. No i kochani, no piękna karta i umiarkowania, i gwiazdy mówi o naprawie relacji, o nowym początku, o powrocie do harmonii, do równowagi. Księżyc świadczy o tym, że wszelkiego rodzaju iluzje, tajemnice też odchodzą do przeszłości. Znowu powracacie, że tak powiem, do takiego stabilnego e, związku bezpiecznego. Może trzeba będzie się tu rozliczyć, może coś przerobić, coś o czymś porozmawiać, ale nadchodzi zdecydowanie odmiana losu dla Was, moje drogie skorpiony. Mhm.
Ekstra. Dobra. Yy, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Cóż tutaj? A tu mamy Królową Kielichów, czyli ta nasza energia miłości, to też jest Wasza energia, drogie skorpiony. Królowa miłości, królowa ciepła, więc e, możecie mieć do czynienia z kimś spod znaku właśnie e, skorpiona, rybek bądź... E, bądź raka. <laughs> Ale oczywiście jest to energia, właśnie mówię, pełna miłości, empatii, współczucia, przyjaźni. Tu jest samo ciepło, sama miłość, więc to może być Wasza energia albo energia osoby, z którą będziecie mieć do czynienia właśnie w tym tygodniu. To jest też energia matki bardzo często, ta królowa kielichów, więc możecie mieć tutaj właśnie jakiś bliski kontakt ze swoją mamą albo z jakąś ważną kobietą w swoim życiu. Zobaczmy. Mhm, Rydwan. Mocno rak się nam tutaj zaznacza. Dziewiątka kielichów. Mhm. O, i szóstka buław, kochani. As pentakli. Super. E, kochani, wiecie co? Wygląda na to, że tutaj będzie czas jakiegoś takiego czy świętowania, czy właśnie jakiegoś spełnienia. E, ktoś z waszego otoczenia mógł ostatnio zainwestować właśnie czy w jakiś nowy związek, czy no, może być, w nowy związek albo w jakiś nowy projekt, odniósł jakiś sukces, spełnił jakieś swoje marzenia i kochani, może będzie chciał się podzielić z Wami właśnie tym wydarzeniem. E, Rydwan może też świadczyć właśnie, że ta osoba gdzieś wyjeżdża do innego miasta, przeprowadza się i będzie chciała właśnie się z Wami gdzieś tam w jakiś sposób też pożegnać. E, Dla części z Was E, może nawet zaproponować jakiś wspólny wyjazd, choćby na weekend, na Sylwestra, tak? W celu właśnie świętowania i, że tak powiem, no, celebrowania tego zwycięstwa. Dla części z Was, kochani, mam wrażenie, że możecie dostać zaproszenie na jakieś wesele, bo mamy tutaj króla i królową kielichów, jakby nie patrzeć. Czwórka pentakli czasami właśnie świadczy o, o małżeństwie, o związku, o stabilizacji i na ten as pentakli, czyli dostaniecie jakąś propozycję, właśnie może zaproszenie na jakieś wesele wyjazdowe, będzie fajna imprezka, będzie fajne, fajne świętowanie, no i miło spędzony czas właśnie z tą bliską osobą. Mhm. Tak jest. Ale dla części z Was może to być kwestia też właśnie, mówię, zaproszenia na jakiegoś Sylwestra. Ktoś z Waszych przyjaciół zapyta właśnie, czy macie jakieś plany, czy nie macie jakichś planów i, i, i może zaproponować Wam właśnie jakiś wyjazd gdzieś, gdzie spędzicie bardzo dużo fajnego czasu, gdzie będziecie w centrum uwagi, gdzie ogólnie będziecie się dobrze czuć. No, single macie szansę tam poznać właśnie kogoś, kogoś swojego. Mhm. Król, królowa kielichów, jak najbardziej. Dobra, słoneczka, lecimy dalej. Praca i finanse. Praca i finanse, cóż tutaj? <laughs> Gwiazda. No i elegancko. Gwiazda, spełnienie marzeń, spełnienie nadzieję, bycie gwiazdą w swoim życiu, więc jeżeli myślicie o sławie, marzycie o sławie, jak najbardziej w tym tygodniu rozpocznijcie działać w kierunku swoich marzeń, albo już może coś takiego się dla Was spełnić, tak? Ktoś Was dostrzeże, ktoś Was zobaczy, ktoś Was zatrudni, nie wiem, czy jakimś filmie, przy jakimś teledysku, czy czymkolwiek, jeśli chcecie, mówię, być gwiazdą.
Ale kochani, to jest też energia sukcesu, tak jak mówię, spełnionych marzeń, gwiazdki z nieba, dosłownie. Więc no przepiękna, przepiękna energia. Zobaczmy tą gwiazdę. Cóż tu takiego cudownego się dla Was spełnia? Dwójka kielichów. Mhm. Jakaś współpraca, podpisanie jakiegoś kontraktu, jakiejś umowy. Piątka pentakli. Mhm. No i siła. <laughs> I szczęśliwa wiewiórka na koniec. Kochani, powiem Wam tak, jeżeli były jakieś ostatnio problemy finansowe, nie mieliście pracy, to w tym tygodniu pojawi się świetna oferta do podpisania właśnie jakiegoś kontraktu, jakiejś umowy i współpraca będzie przebiegać naprawdę fantastycznie. Tutaj będziecie musieli się wykazać charyzmą, odwagą i taką pewnością siebie, pokazać się z tej strony. No i macie szansę właśnie wejść właśnie w nową ścieżkę, która przyniesie Wam bardzo dużo stabilizacji, obfitości, takiego bezpieczeństwa. Dla części z Was, kochani, jeżeli prowadzicie na przykład własną działalność i prowadzicie tą spółkę w pojedynkę, spółka Wasza czy Wasza firma mogła mieć jakieś problemy, albo ogólnie w pracy mogą być jakieś takie problemy, czy finansowe, czy cokolwiek. W tym tygodniu będzie dosłownie uleczenie, uleczenie tej sytuacji i spełnienie. Nie poddawaliście się, walczyliście dalej, że tak powiem, o tą swoją sytuację, walczyliście o polepszenie tej sytuacji i, kochani, może pojawić się jakiś właśnie czy dobrodziej, który wesprze Waszą firmę finansowo, czy jakiś super klient, z którym podpisanie umowy uwolni Was od jakichś długów, zadłużeń i, i wprawi, że tak powiem, w ruch tą maszynę biznesu. Dla części z Was może to być kwestia, że Wy pomożecie komuś, podpiszecie z kimś umowę i stworzycie świetną spółkę, jednocześnie, nie wiem, inwestując swoje pieniądze właśnie w tą osobę, ale ogólnie zysk będzie obopólny, bo zdecydowanie, kochani, podpisujecie umowę w kierunku czegoś nowego. Otwiera się przed Wami nowa ścieżka, to jest Wasza decyzja. Z odwagą wkraczacie w to wszystko, tak? I kochani, idziecie na drogę stabilizacji, bezpieczeństwa, stworzenia jakiejś takiej naprawdę solidnej firmy, solidnej działalności. No i będzie ta obfitość. Widzicie, tu jest tyle tych żołędzi, że spokojnie przeżyjecie zimę i to nie jedną, tak? Ta wiewióra śpi spokojnie i tak dalej. Tak samo Wy będziecie spać spokojnie, bo będziecie wiedzieć, że Wasza przyszłość jest zabezpieczona. Więc, kochani, pojawi się szansa w tym tygodniu zdecydowanie właśnie na em, jakiś układ, na jakąś umowę, która no, przyniesie Wam bardzo, bardzo dużo dobrego w przyszłości. Rada dla Was. Dwójka pentakli. Zachowajcie równowagę we wszystkim, co robicie. Harmonię. I tą harmonię taką wewnętrzną, pomiędzy tą męską a żeńską stroną i też na zewnątrz, pomiędzy pracą a odpoczynkiem, pomiędzy miłością a byciem singlem, że tak powiem, pomiędzy obowiązkami a jakąś tam, jakimiś przyjemnościami. Tu jest ważne zachowanie harmonii w każdym aspekcie Waszego życia. Mhm. Dobra, lecimy z jednorożcem, kochani. Zobaczmy jednorożca dla Was.
U, dziękuję bardzo. Ponowne narodziny. O, jak ślicznie. <laughs> Wymyśl siebie na nowo. Tchnij życie w swoje marzenia. Stwórz nową rzeczywistość. No kochani, wygląda na to, że będziecie stwarzać nową rzeczywistość w wielu płaszczyznach, więc brawo, super. E, Okej, co pytania i odpowiedzi, i odpowiedzi od aniołków. Kochani, jeśli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam właśnie odpowiedzi od naszych kochanych aniołków. jeden, dwa i trzy. Dobra. Gotowi? Gotowi. Jedyneczka. Wybierz nowy kierunek. Mhm. Odpowiedź numer dwa. Wypatruj znaku. I odpowiedź numer trzy. Przebaczenie. Pięknie. Dobra, moje skorpionki. Na koniec jeszcze bonusik mały mam dla Was. Wybierzcie sobie też numer jeden, dwa lub trzy, a ja wylosuję Wam, co Was czeka w nowym roku. <laughs> Wybiorę Wam tylko jedną kartę, to jest taka prosta talia, która ma tylko sześć kart negatywnych, które zostały wyciągnięte. Od razu Wam mówię, przyznaję się do tego, ponieważ chciałabym, żebyście z taką pozytywną energią weszli w nowy rok i nie martwili się jakimiś potencjalnymi problemami i różnymi sytuacjami, tylko manifestowali tylko i wyłącznie to, co dobre. Więc są tu same dobre karty, kochani, więc wybierzcie sobie numer jeden, dwa lub trzy i zobaczymy, co przyniesie Wam ten nowy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Jeden, dwa i trzy. Gotowi? Mam nadzieję, że gotowi. Odsłaniamy jedyneczki. Co dla Was? O, mężczyzna w wieku od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat. Przystojny. Hmm. Czyli potencjalny kandydat na miłość, ale też może ważny przyjaciel, może partner biznesowy dla części z Was. Na pewno ta osoba odegra ważną rolę dla Was w nowym, nadchodzącym roku. Mhm. Dobra, dwójka. O, dom rodzinny, jedność, szczęśliwy związek. Pięknie. I dla trójek obcokrajowiec dobrze urodzony. Hu, hu. Czyli tak samo osoba, która odegra ważną rolę w Waszym życiu. Mhm. Może jakiś wyjazd za granicę się będzie szykować, albo współpraca z jakąś firmą zagraniczną. Kto wie? Dobra, kochani, to by było na tyle. Korzystając z okazji oczywiście życzę Wam szczęśliwego nowego roku, wszystkiego co najlepsze, miłości, zdrowia, kasiory, spełnienia marzeń, obfitości w każdym, w każdym możliwym aspekcie Waszego życia. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. No i szampańskiej zabawy, cudownej zabawy, czy to gdzieś się wybieracie, czy, czy w domku, czy nawet jak pójdziecie spać wcześniej, bo będziecie chcieli się wyspać. Bawcie się dobrze, kolorowych snów, wszystkiego dobrego. <laughs> No i do zobaczenia za niedługo. Buziaczki. Pa, pa.